Cześć, mam na imię Magda, jestem trenerem i behawiorystą. Na moim kanale wymyślam dla Waszych psiaków zabawy węchowe, a moja suczka Mela z radością je dla Was testuje. Święta wielkanocne już za nami. Pewnie macie puste pudełka po jajkach. Nie wyrzucajcie ich, przydadzą się. W kulkach papieru jest karma, ale nie we wszystkich. Żeby Mela bardziej musiała się postarać, pudełko zawiązuje sznurkiem.
Kombinuj.
A te pojemniki na trzydzieści sztuk jajek, które wybłagałam w sklepie, sprawdziły się jako miski spowalniające. Wkładam do środka karmę, pojemniki rozstawiam po domu, a Mela udaje się na polowanie. Dokładam karmę, kiedy Mela nie widzi. Czasami niestety usłyszy i niespodzianka mi się nie udaje. Do klocków włożę karmę, a otwory pozatykam papierem. Czasami kulki karmy Mela może znaleźć również w papierze. Klocki włożę do pudełka i wrzucę jeszcze na grudkę. Tego opakowania nie muszę zawiązywać sznurkiem, zamyka się dość mocno.
Kombinuj.
Psi nos jest narządem absolutnie wyjątkowym. Człowiek potrafi wyczuć łyżeczkę cukru w filiżance kawy, a najlepsze psie nosy, wyobraźcie sobie, potrafią wyczuć łyżeczkę cukru w ponad trzech i pół miliona litrów wody. To jest w prawie dwóch basenach olimpijskich. Mela ma jeden z najsłabszych psich nosów z powodu skróconej kufy, ale jej węch jest i tak tysiąc razy lepszy od mojego i jak wszystkie psiaki chętnie używa nosa. Powinnam przejść na dietę jajeczną. Poważnie, jest taka, sześć jajek dziennie, bo pudełka po jajkach idą u nas jak woda. Jeśli Wam się spodobało, subskrybujcie mój kanał. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć!